Obudziliśmy się trzynastego grudnia w hotelu w Lublinie i usłyszeliśmy, że miasto drży od przejeżdżających czołgów. W telewizji był komunikat jeden, że jest godzina policyjna, chyba milicyjna wtedy, i że do poruszania się po kraju potrzebne są przepustki, no więc wpadliśmy w panikę, zapakowaliśmy się do samochodu i chcieliśmy jechać do, do domu. Ale był telefon z Zamościa, że mamy koniecznie przyjechać, gdyż zrobiło się zgromadzenie i żeby uspokoić sytuację, to musimy wystąpić. Nie pozwolili nam się rozebrać do pasa, tak jak to zwykle wtedy robiliśmy. Musieliśmy, że tak powiem, wystąpić w, w ubraniach cywilnych i w asyście zomowców zagraliśmy koncert. Publiczność też została ostrzeżona, że nie wolno się bawić, tylko ewentualnie można wysłuchać na siedząco. I tak też się stało. Także jako chyba jeden z nielicznych zespołów zagraliśmy wtedy imprezę trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego w Zamościu. I tam zapraszają nas co roku na rocznicę tego wydarzenia.
Sprawdź rozkład P K P, wszystko co złe to minie. Spotkajmy się w spichlerzu w Jarocinie.